Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny caballero. Ze strachu Dziki Zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu, to kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Zemsta Daltonów.
Ha! Tu zrobimy dwudniowy postój! Pasażerowie zatrzymają się w hotelu na wprost. Informacje na temat innych połączeń w środku.
A, nareszcie Dziki Zachód, nowy ląd, na którym wreszcie uśmiechnie się do mnie szczęście, na pewno. A, kto zostawił grabie na środku głównej ulicy? A, czarny kot! No oto postaraj wziąć się w garść, to tylko jakieś głupie przesądy. Hmm? A! Witam przyjaciół i wrogów.
Co mam podać, przybyszu?
Witajcie, przyjaciele z Dzikiego Zachodu. Przyjechałem do was z Nowego Jorku, Londynu i Paryża, żeby dać mieszkańcom tej pustyni kulturalnej szansę poznania sztuki hipnotyzerskiej znanej na całym świecie.
Pięćdziesiąt!
Dodam dziesięć. Dwie karty.
Spójrzcie na mnie wreszcie! Mogę zmienić każdego w co zechcę wyłącznie dzięki mojej sugestii.
To może zmień siebie w letnią bryzę i odleć stąd.
Żałosne gamonie, jak zwykle. Patrz na mnie, kiedy mówię! Jesteście stadem ropuch z wyłupiastymi oczami.
Rek, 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 rek,
<laughs> Dzięki, jak miło.
Naucz mnie tej sztuczki, przybyszu. Mnóstwo klientów jest mi winnych pieniądze. Co mogę podać?
Kasę!
No, przyjacielu, wyciąłeś mu niezły numer.
Kiedy z kimś rozmawiam, chcę widzieć kolor jego oczu.
Rewolwerowo-szare. Sam też znam kilka sztuczek.
Od urodzenia mam pecha, nigdy nie miałem szczęścia. Od chwili, kiedy mój ojciec sadysta Mortimer Luck wpadł na pomysł, by mnie nazwać oto.
Oto Luck, ha? Miło mi, jestem Luke. Lucky Luke.
Ten Lucky Luke? Lucky Szczęściarz? Musiałem trafić do tej mieściny i wpaść na Lucky Luke'a? Gdyby nie to, stałbym się wielką atrakcją. Ludzie tłoczyliby się, żeby zobaczyć mój występ. Co za pech!
Cóż, zawsze możesz wystąpić przed Temidą, która na szczęście jest ślepa. Można ich odhipnotyzować?
Tak, trzeba walnąć w twarz. Nie mnie, ich!
Och, przepraszam.
Więzienie stało się domem wariatów, odkąd osadzili tu tego szaleńca.
Mówią, że nie wolno mu patrzeć w oczy, dlatego wsadzili go do pojedynczej celi.
Tak, siedzi tu za hipo... nie, za nipo... E, za nepotyzm. Ludzie, których nepotyzuje, muszą robić, co każe.
Fajnie by było, gdybyśmy też potrafili tak nepotyzować. Moglibyśmy mieć wszystko, dokładkę fasoli i na przykład...
Moglibyśmy zrobić coś więcej! Zanepotyzować strażników i uciec. Wszystko, ha? Moglibyśmy... A, Avrilu! Twoja głupota jest genialna!
Nie?
Hej, ty, nepotyzerze!
Hmm?
Jestem Joe Dalton i chcę się nauczyć nepotyzować tak jak ty!
Mówi się hipnotyzować. Tego nie można się nauczyć, to dar.
Hmm. Ile mam ci dać, żebyś mi kogoś zahipotetyzował?
Kogo chcesz zahipnotyzować?
Lucky Luke'a!
Lucky Luke'a? Pana szczęściarza we własnej osobie? Nie cierpię go!
Mnie też jakoś nie przypadł do gustu.
Skoro to Lucky Luke, zrobię to za darmo, ale musimy go znaleźć, czyli wydostać się stąd.
Zahipotetyzuj strażników, żeby nas puścili!
Że też sam na to nie wpadłem. Sęk w tym, że teraz mają się na baczności.
Kolacja!
Skąd tu się wziął ten tunel pod podłogą?
E?
Jesteś sępem z krzywym dziobem i długą, chudą szyją. Żywisz się padliną i zaraz otworzysz celę Daltonów.
Zatrzymaj się!
Jesteście kaktusami.
Uwielbiam ośrodki wczasowe. Poznaję nowych przyjaciół.
Lucky Luke'u! Nareszcie nadszedł wielki dzień zemsty!
Hej, Joe! Rintinkan biegnie za nami!
A najlepsze jest to, że organizują wycieczki dla wczasowiczów.
Pewnie Lucky Luke już wie, że uciekliśmy i jest na naszym tropie.
W co go zanepotyzujemy, Joe?
W kryminalistę to go powieszą, a potem go zabiję własnymi rękami.
Jesteś genialny, Joe!
Jesteś genialny, Joe!
Nie zahipnotyzuję go, póki go nie złapiemy. Jak to zrobimy?
Może komuś zlecimy to zadanie. Co? Skąd ta błyskawica? Nie ma ani jednej chmurki! Jesteś pechowcem!
No, zamilcz!
Daltonowie i Otolak, zespół sprawiający kłopoty, jeśli się nie mylę.
Ciekawe, kto kogo zahipnotyzuje.
No, no. Dyliżans na poboczu drogi. Dziwne. Pusty. Gdzie woźnica i pasażerowie?
Rączki do góry, cwaniaczku!
O!
Rób co kazał, kojocie! Rączki do góry!
To jakaś pomyłka. Jestem Lucky Luke.
Wiemy, kim jesteś, nędzny grzeszniku! Daj rewolwer!
Jak chcecie, ale wiedzcie, że się mylicie. Jestem uczciwy.
Niech zabiorą mu broń.
A, mrowisko! Leżałem na mrowisku!
A! Przepraszam za ten atak, ale musicie się obudzić. To Daltonowie są grzesznikami i właśnie uciekli.
Hurra! Formują drużyny i będą grać w piłkę. Uwielbiam grać!
To już ostatni.
Myślisz, że tym razem się uda, Joe?
Nawet Lucky Luke nie da rady całemu miastu! Gdzie ten gamoń Avril?
Uczy się nepotyzowania.
Jesteś dobrze wypieczonym udźcem baranim w jabłkowym sosie.
Dobra, hipotetyzerze, zaczynaj!
A teraz spójrzcie mi prosto w oczy, o tak.
O co znowu chodzi?
Komar wpadł mi do oka!
Miasto wyludnione. To zawsze zły znak. Nie lubię tego.
Kłamiesz, uwielbiasz to.
Hmm. A! A!
Udało się! Złapali go! Mają go! A! To mój najszczęśliwszy dzień! Dobra, chodźmy!
Zaraz gwóźdź mi się wbił w podeszwę!
Luka!
Trudno ci będzie przywrócić ich do porządku.
Jesteś aresztowany.
To jawne złamanie zasad gry w piłkę!
Dziwne tu mają zwyczaje.
Co się dzieje?
E, efekt uboczny. Po dłuższym czasie hipnozy pacjenci zapadają w sen. Czasem już się nie budzą.
Musimy poczekać, aż zwróci nam piłkę. Może do tego czasu utnę sobie drzemkę.
Zaśnij, rozkazuję ci! Śpij!
Co mu się stało?
Zaśnij, zaśnij!
To żałosne! Nie Pozwolę, by ten świr popsuł mi drzemkę!
zaśnij. Joe! Joe! Ja też potrafię! Też potrafię! Nie potyzuję!
Dawaj, gamoniu, bo cię zabiję!
To ja ich uśpiłem? Nie wiedziałem, że mam taką moc!
Zmiana planów! Zahipotetyzuj mnie, bym strzelał szybciej niż Lucky Luke!
Żarty żartami, ale najwyższy czas zaprowadzić tych żartownisiów za kratki.
Już jedzie, Joe!
Mówiłem, że się zjawi! Do dzieła!
Strzelasz szybciej niż Lucky Luke.
Ja też potrafię niepotyzować. Czemu mnie o to nie poprosił?
Strzelasz szybciej niż kowboj, który jest szybszy od własnego cienia. Ech.
Cisza!
Czekaj, Lucky Luke!
Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Mam szczęście! Więcej szczęścia niż Lucky Luke!
To już koniec, mój kowboju.
Strzeliłeś szybciej niż Lucky Luke, Joe.
To prawda, nigdy tak szybko nie strzelałeś.
Ale nadal tak samo strasznie pudłujesz.
Nieprawda! Rozbroił Lucky Luke'a.
Więc dlaczego go nie trafiłeś, Joe?
Bardzo się starałem! Celowałem prosto między oczy! To nie fair, to nie fair, to nie fair!
Ty ciacho me, taki słodki być, chciej, chciej, jak keksu chęci szarlotki, woń tak będą słodkie usta twe.
Po raz pierwszy w życiu dopisało mi szczęście.
Rączki oto. Nie udawaj.
To Lucky Luke, mój kowboj.
Rintinkanie!
Zawsze tak się cieszy, gdy mnie widzi.
<laughs> Już nic mi nie zrobisz, ty Lucky Luke'u, ty, bo teraz ja mam szczęście!
Wypełniasz sny, osładzasz dni, rozpalasz, gdy zamarzę znów o całusach twoich. Kiedy nocą usnąć chcę, mój brzuch cały strasznie burczy i chęć niezmierna mnie nachodzi, by poczuć słodyczy smak.
Jesteś kojotem, Lucky Luke'u.
Nie rozumiem, po co korzystać z usług obcego, kiedy mamy niepotyzera w rodzinie.
Ja co ciastek oraz tort, tak przez całą noc, a na deser twych całusów słodkich moc.
Kojot i w dodatku kundel.
Ty ciacho my, taki słodki być, chciej, chciej, jak keksu kęs i szarlotki woń, tak będą słodkie usta
Nie działa, co jest?
Jeszcze raz!
twe. Jak z karmelu krem spełniasz moje sny, och ty.
Jesteś szaloną, żądną krwi maszyną do zabijania.
Nie przestawaj, bo ja uwielbiam to.
Nędznym, żałosnym gamoniem!
Wypełniasz sny, osładzasz dni, rozpalasz, gdy zamarzę
Ach, nic z tego!
Zaniepotyzował się i teraz nie może niepotyzować nikogo innego.
znów o całusach twoich. Ty ciacho my, taki słodki być, chciej, chciej, jak keksu kęs i szarlotki woń, tak będą słodkie
A ja mogę, ale tego nie zrobię.
Eee, zahipotetyzuję cię z kulą między oczami!
usta twe. Jak z karmelu krem spełniasz moje sny, och ty.
Stój, Joe! Ja to zrobię, co?
Nie przestawaj, bo ja uwielbiam to.
Zobaczysz! Jesteś krową, Lucky Luke'u!
Może schrupię cię, a ty ciacho me, ty ciacho me, taki słodki być, chciej, chciej, jak keksu kęs i szarlotki woń, tak będą słodkie usta twe.
Ciężką, upasioną krową! Jesteś tłustą krową z wielkimi wymionami! Słyszysz mnie, Lucky Luke'u? Mu. Jesteś owcą, Lucky Luke'u! Eee, mówię ci, czasem zachowuje się jak zwierzę.
Nie zaczekamy na Otolaka?
Nie jest nam potrzebny! Jest Avril!
A teraz będziesz puszystym kociaczkiem.
Dość, Avrilu! Zahipotetyzujesz go w strasznym jarze!
Strasznym jarze? Po co tam jedziemy?
Żeby okraść bank!
Wspaniale, że znowu będziemy mogli użyć broni!
Nie my, Williamie! Lucky Luke będzie miał zaszczyt napaść na bank! Zemsta Daltonów już jest blisko!
E, już odjeżdżamy? Oglądanie witryn to wielka atrakcja!
A, kolejny as. Ech, jeszcze jeden. Ech, na co mi to szczęście, skoro nie mogę hipnotyzować? Kiedy hipnotyzuję, mam pecha, a gdy mam szczęście, nie hipnotyzuję. Jeśli mając szczęście mam być nieszczęśliwy.
Hej, to ten nepotyzer! Był razem z Daltonami!
Powiesić go!
Powiesić go! Dalej! Niech nepotyzer zawiśnie! Dalej! A, dalej!
Jestem szczęściarzem! Jestem szczęściarzem! Jestem wielkim szczęściarzem! Szczęściarz! Jestem szczęściarzem!
Straszny jar.
Avril zmieni cię w bandytę. Okradniesz bank w strasznym jarze. To na początek. <laughs> Będziesz ścigany w każdym mieście na zachodzie i będziesz się kulił ze strachu, ale i tak cię znajdą i powieszą. A ja będę na to wszystko patrzył. A, a, a.
Miau. Jest takim złym aktorem.
Miau? Co to za język? Już go wcześniej słyszałem.
Ale Joe, jeśli Lucky Luke zostanie przestępcą, już nikt go nie powstrzyma.
To prawda, Joe. Wtedy on będzie najgroźniejszym bandytą na zachodzie, a nie my.
Jeśli chcecie, zaniepotyzuję jego broń tak, że nie trafi nawet w ścianę obory.
Już wiem! Zahipotetyzuję go w tchórza! Trzęsącego się ze strachu szczura, który przejdzie do historii jako Luke Tchórzliwy Zykor!
Nie dodałeś strachajło, Joe!
Rób swoje, Avrilu!
Boisz się, Lucky Luke'u! Jesteś tchórzem!
Jestem tchórzem. Muszę się schować.
Każ mu się bać własnego cienia!
Bój się swego cienia!
Tylko nie mój cień! Tak się boję. Chcę do mamy.
Drobna przestroga, kowboju. Nie rzucaj pracy.
Wspaniale!
Teraz ja!
A, to ja go zanepotyzowałem, a ty nie pozwalasz mi się z nim podroczyć.
Bu, Lucky Luke'u!
Budzio!
Dobrze ci tak za to, że mnie odepchnąłeś.
Mam dla was nowinę. Wracacie za kratki prosto do więzienia i już się nie wymkniecie.
Niesamowity fart, pełna manierka i koń na środku pustyni. Ale co tam? Chciałem zostać wielką gwiazdą sceny i pełnych sal. Nie mogąc hipnotyzować, nigdy nie ujrzę swego nazwiska w prasie, nigdy nie poczuję chwały, sławy i bajecznego bogactwa. Jestem tylko szczęściarzem i niedocenionym artystą.
Czy to przypadkiem oto Luck hipnotyzer?
Mm, tak.
Jakie szczęście, że pana spotkałem! Jestem Slim Chance, impresario estradowy. Marzyłem, żeby pana zatrudnić. To zbyt piękne, by było prawdziwe. Wystąpi pan we wszystkich stolicach świata, przed pełną uwielbienia publicznością. Ten koleś jest całkowicie stuknięty. Nie ma dla niego miejsca w show biznesie.
Żyj szeryfie sto lat, dzisiaj twój wielki dzień. Ciebie tutaj wielbi tłum, rządzisz tym miastem, hej. Wszyscy ci dziś gratulują, żyj nam szeryfie sto lat. Daltonowie!
Musicie przyznać, że krowa była przekonywująca.
Zamknij się, Avril!
Fajna ta wycieczka, ale kiedy zacznie się piknik?
Chcę rozmawiać z szeryfem. Muszę na kilka godzin zostawić Daltonów w areszcie, by złapać piątego desperado.
Chcesz tu zostawić Daltonów? To bardzo niebezpieczne.
Nie mają broni, więc nie zrobią nikomu krzywdy. Spokojnie.
Ale mogą uciec. Sam wiesz najlepiej, że ciągle uciekają.
Nie uciekną, jeśli pan ich zamknie.
Spokojnie, Joe.
Właśnie w ten sposób się uspokajam!
Naprawdę ekstra urodziny.
Naprawdę super ekstra piknik! Mm, o smaku kurczaka!
Kanarek! Jesteś małym kanarkiem, który uciekł ze swojej klatki.
Ty ciacho me, spełniasz moje sny, och ty nie przestawaj, bo ja uwielbiam to. O, o, może schrupię cię, a, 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 cudne ciacho me.
Ale dzięki, dzięki, dziękuję. Co? Kto? La, Lucky Luke?
Chodź, Otolaku, skończysz swój występ w wielkim domu.
Mam już dość ciągle takiego samego zakończenia! Mam już dość tłuczenia kamieni!
Joe, jeśli chcesz, zanepotyzuję kamienie, żeby się tłukły same.
To twój łeb wymaga porządnego tłuczenia! A!
A!
Tylko nie pozwólcie, żeby ten szaleniec znów pozamieniał was w zwierzęta.
Proszę się nie martwić, Luke. Będzie go pilnował najlepszy strażnik, jedyny, który nie da się zahipnotyzować.
Dzięki, dzięki, drodzy fani. A teraz poproszę tę czarującą damę z trzeciego rzędu, aby zechciała mi asystować. Tak, skarbie. Tak, pani. Aha.
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.